Szanowni Państwo, od 20 lat zbieramy się tutaj, żeby 3 maja sadzić dęby, sadzić drzewa. To jest efekt naszej pracy, to jest efekt naszego wysiłku. Te piękne drzewa, które już świadczą o tych, którzy 20 lat temu rozpoczęli ich sadzenie. Szanowni Państwo, tutaj w tym miejscu od 4 lat spotkały się trzy niezmiernie istotne wydarzenia w polskiej historii. Konstytucja 3 maja, której preambuły wysłuchaliśmy. Wydaje się, że ten tekst, choć powstał 200 lat temu, ciągle robi na nas ogromne wrażenie. Robi na nas ogromne wrażenie, bo pokazuje siłę i geniusz Polaków. Siłę i geniusz wtedy, gdy Polska jest w potrzebie, gdy musimy ją naprawiać, gdy musimy ją zmieniać. Pokazuje też determinację. Przypomnę, że w Konstytucji 3 maja chodziło tak naprawdę o ograniczenie wolności. O ograniczenie wolności, której ograniczenie miało służyć wspólnemu dobru. Wprowadzono podatki, zapowiedziano budowę 100-tysięcznej armii, wyrównywano prawa poszczególnych stanów Rzeczpospolitej. Jasno powiedziano, że tą religią, która kształtuje w sposób najważniejszy świadomość narodu, to jest Kościół rzymskokatolicki, ale też i jasno powiedziano, że każde wyznanie ma swoją wolność w Rzeczpospolitej. A więc stanowiono te najważniejsze fundamenty, do których dzisiaj się odwołujemy i z których możemy być dumni. Z tego tekstu, z tej myśli, z tej ogromnej woli naprawy Rzeczpospolitej. I wcale nie musimy się dziwić, że gdy została uchwalona konstytucja, nasi wrogowie od razu ją zaatakowali. Od razu Rosja najechała na Polskę, od razu trzeba było się bronić, od razu wytoczyła się wojna, aby bronić konstytucji. Bo nasi wrogowie zdawali sobie sprawę, że Polska dobrze rządzona, Polska, która jest świadoma swojej wielkości, swoich praw, będzie potężna, będzie wielka. I to przesłanie niech nam zawsze towarzyszy. I towarzyszyło tym, którzy przez długie, długie lata walczyli o niepodległość, ale niech nam towarzyszy dzisiaj, gdy możemy sami stanowić o Rzeczpospolitej i sami brać za to odpowiedzialność, ale ponosić też konsekwencje swoich czynów. Szanowni Państwo, tutaj też w tym miejscu 3 maja spotkała się pamiątka zbrodni katyńskiej. Mamy wśród nas panią Marię która jest bratanicą jednej z ofiar, kapitana Nawrockiego. Człowieka, który po prostu dobrze służył Polsce, który całe życie poświęcił Polsce, dla niej pracował. I został w tym katyńskim lesie, a po prostu zamordowany strzałem w tył głowy. A więc to jest świadectwo tych najtragiczniejszych wydarzeń naszej historii XX wieku. XX wieku, gdy na Polskę zwaliły się dwa zbrodnicze totalitaryzmy. Sowiecki i hitlerowski. 17 września, ale potem konsekwencje 17 września trwają tak naprawdę do dzisiaj. I wreszcie ten trzeci fakt, też równie dramatyczny dla nas wszystkich, wszyscy to pamiętamy, gdy 10 kwietnia 2010 roku samolot z tymi, którzy lecieli do Smoleńska, aby oddać hołd tym, którzy 70 lat wcześniej zostali pomordowani w Katyniu, w Starobielsku, w Ostaszkowie i w innych miejscach i zginęli. Zginęli pod Smoleńskiem na lotnisku Siewiernej. Dzisiaj nie będziemy pytać, dlaczego tak się stało. To i tak będzie wyjaśnione i niech nie liczą ci wszyscy, którzy chcą ukryć prawdę, że ją ukryją. To będzie wyjaśnione. Ale dzisiaj chcemy tym wszystkim ludziom oddać tutaj hołd. W tej skromnej tablicy, którą na tą pamiątkę chcemy dzisiaj odsłonić i poświęcić. Szanowni Państwo, to jest dla nas, dla grupy osób, która tak z taką konsekwencją działała, żeby ta tablica tu wróciła, bardzo radosny dzień. Bardzo radosny dzień. Ja będę jeszcze na końcu dziękował wszystkim, którzy ogromny wkład pracy włożyli, czasami wbrew wielu przeszkodom, aby ta skromna tablica dzisiaj mogła wrócić w to miejsce. Myślę, że bardziej okazała w pięknym otoczeniu. To niech świadczy to o nas, o naszej pamięci. Szanowni Państwo, myślę, że w tych trzech wydarzeniach naszej historii czerpmy z tego siłę, czerpmy z tego poczucie, że warto żyć dla Polski, że warto dla niej pracować i jesteśmy cząstką naprawdę wielkiego narodu, który swoje miejsce w Europie jak najbardziej zasługuje, jak najbardziej wywalczy i zdobędzie wszystkimi możliwymi sposobami. Dziękuję bardzo.